Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś filmik dla tych osób, które rozpoczynają swoją przygodę z ogrodnictwem, które planują nasadzenia na rabatach. I ja zrobiłam właśnie taki odcinek, żeby Wam pokazać, co w którym miesiącu kwitnie, jakie rośliny wybrać, może akurat kogoś coś zainspiruje. Po prostu w danym miesiącu pokażę Wam, co u mnie kwitło i jakie rośliny ja wprowadziłam do swojego ogrodu.
Pierwsze rośliny, które ja tutaj wprowadziłam do ogrodu, są to ciemierniki, które zakwitają u mnie w lutym. Można również kupić takie, które zakwitają dużo, dużo wcześniej, bo już nawet w grudniu. Więc zaczynamy sobie tutaj od luty, marzec. Kwitną pierwiosnki, piękne, w różnych kolorach. W marcu również pojawiają się bratki w sklepie, więc można na rabaty dołożyć jakieś bratków. Oprócz tego kupiłam krokusy, pięknie tutaj zakwitły, może jeszcze nie ma tutaj efektu, może w przyszłym sezonie będzie jakiś efekt. Oprócz tego w zeszłym roku zakupiłam sporą ilość tulipanów, szafirki, narcyzy, żonkile. Naprawdę myślę, że warto posadzić, bo około dwóch do trzech tygodni zdobią tutaj te rabaty, więc myślę, że warto. Zdobią na rabatach tawuły, które uwielbiam. To jest akurat tawuła Goldmund. Pięknie zdobią żurawki, budzą się do życia hosty. Oprócz tego tutaj pięknie już zaczyna w maju kwitnąć azalie. Różnego rodzaju są azalie, więc naprawdę ja mam tą różową japońską i tą drugą taką brzoskwiniową, wielkokwiatową, krzewiastą. Oprócz tego tutaj jest rododendron i pięknie rabata wygląda właśnie w maju. W maju również zakwitają krzewuszki, również bardzo dużo jest odmian krzewuszek. No i w tym roku posadziłam pierwszą magnolię. Nie chciałam magnolii, ale posadziłam, bo ona jednak zakwita bardzo wcześnie, czyli w maju zakwitają jej kwiatuszki. Później pęcherznice kwitną, czosnki ozdobne. Ja tutaj mam gladiatory, tutaj akurat są laki. Wprowadziłam do ogrodu również sporo powojników, które kwitną u mnie na pędach zeszłorocznych. Są to wczesnokwitnące, wielkokwiatowe, różnych odmian mam sporo i nagrałam kilka właśnie odcinków na temat powojników. Później w maju zdobią rabaty goździki, kocimiętki.
Różnego rodzaju irysy. Naprawdę irysów jest sporo odmian, naprawdę można coś wybrać dla siebie. Tutaj oprócz tego, że zdobi orlaja, to również zdobią naparstnice. Pomału zbierają się róże do kwitnienia. Oprócz tego mój ulubiony ostrogowiec, dzwonki. W maju kwitną czarnuszki, również piwonie, piwonie drzewiaste, piwonie bylinowe. I tutaj właśnie będę wprowadzać właśnie drzewiastą piwonię. Pod koniec maja zaczynają kwitnąć u mnie szałwie.
W maju, żeby jeszcze coś zdobiło, to kupiłam tutaj derenia. Oprócz tego kilka bodziszków, które kwitną właśnie w maju. No i tutaj już możecie sobie zobaczyć, są przetaczniki, które ja uwielbiam. Jeszcze tutaj dojdzie różowy przetacznik. No i tutaj dalej kwitnie orlaja. No i zaczynają tutaj róże kwitnąć. Na przełomie czerwca, lipca zaczynają róże. Jeszcze dodatkowo powojniki kwitną, jeszcze tutaj szałwie. Także czerwiec, lipiec to jest najbardziej taki kolorowy ogród u mnie. Po prostu róże, wszystko szaleje i, i zdobi tutaj. W czerwcu kwitną lawendy. Lawendy kwitną najpierw w czerwcu, a później jeszcze powtarzają. No i tutaj jeszcze szałwie, róże okrywowe. Właśnie to jest fajne, bo najpierw mi kwitną te róże wielkokwiatowe, a później kwitną okrywowe i cały czas coś się dzieje na rabatach. Tutaj są lilie, floksy. Ja mam kilka odmian floksów, ale nie znam nazw. Później już pod koniec czerwca zaczynają u mnie kwitnąć liliowce. Ja mam bardzo dużo odmian, ale nie znam nazw. I naprawdę można znaleźć takie perełki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj jest piękna gaura, ona akurat dopiero zaczynała swoje kwitnienie. Krwawniki, które wysiewałam w tym roku. Później zakwitła mi perowska i kwitła bardzo długo. Później rutewka, budleje Dawida. Ja mam kilka odmian tych budlei. Tutaj jest taka niziutka. No i później na rabatach, innych rabatach kwitły mi hortensje ogrodowe i hortensje drzewiaste, czyli Anabel. Tutaj po tej stronie białe hortensje.
Tutaj piękny powojnik, powojnik, który kwitnie na pędach tegorocznych, czyli jest ścinany niziutko. Tutaj piękna lobelia.
Bodziszek walicha, on kwitnie właściwie od czerwca. Tutaj są prześliczne jeżówki, które dostałam od przyjaciółki, ale w tym roku bardzo dużo jeżówek powysiewałam. No i jestem nimi zachwycona. Tutaj jest śliczna rudbekia, rudbekia, która również w tym roku była wysiewana. Werbena patagońska. Werbena patagońska, która powinna być pokazana, że w maju kwitnie, bo ona mi zaczęła kwitnąć w maju. I ona tak przeważnie kwitnie w maju. No i tutaj piękne hortensje, które zaczynają kwitnąć tak u mnie lipiec, sierpień. I pięknie zdobią tutaj rabaty. No i następne kwitnienie szałwi i róż. To już jest w sierpniu, koniec lipca, sierpień. Także na rabatach królują później róże. To jest ich drugie kwitnienie. Akurat tutaj wybrałam kilka, kilka róż. No i tutaj rabata z różami, z werbeną, z trawami. No uwielbiam. Tą rabatę zdobią tutaj hibiskusy bagienne. Akurat nie mam tutaj zrobionego zdjęcia hibiskusowi krzewiastemu, no bo on przeważnie kwitnie troszkę wcześniej niż te bagienne. Tutaj piękne kosmosy, czosnek główkowaty, rozwar, akurat zdjęcie tutaj takie nieładne. No i tak u mnie w sierpniu zakwitły dalie. Ja mam tylko dwie odmiany. I liatra kłosowa. Liatra kłosowa, wydaje mi się, że ona kwitła w lipcu, a nie w sierpniu. No i piękne rozchodniki, którymi ja się tutaj zachwycam. No i oczywiście trawy, przebarwiające się hortensje. No i znów rozchodniki, trawy. Wrzesień to już jest czas traw. Tutaj jest kolejne kwitnienie lawendy, no i trawy. Rozplenice japońskie. Tutaj akurat jest palczatka Gerarda. No i tutaj już piękne astry. Astry jesienne, one zakwitają gdzieś tak koniec września. Także pięknie już tutaj kwitną. No i cynie. Cynie, które wysiewałam, ale bardzo późno wysiewałam, więc one dopiero niedawno zaczęły kwitnąć. No i takie są pojedyncze sztuki, więc nie ma efektu. Tutaj przepiękna passiflora, ona nie zimuje w gruncie, ja ją sobie zawsze wykopuję. No i tutaj są jeżówki, które wysiewałam w tym roku, więc one teraz dopiero zaczęły kwitnąć. No jeszcze troszkę się tam nimi nacieszę. Tutaj piękne pelargonie. No teraz mamy październik, więc jeszcze tutaj coś tam zdobi na tych rabatach. Ostrogowiec kwitnie, kocimiętki. Tutaj ten bodziszek walicha, krwawnik jeszcze tam kwitnie. No i tutaj jest hibiskus krzewiasty, który właśnie tak do października on kwitnie. A zakończymy to różą amiką, którą dostałam od pani Iwony. Serdecznie pozdrawiam wszystkich i dziękuję za dziś.